Czy RDTL jest taką optymalną drogą do tego, aby wprowadzić do refundacji daną terapię? Proszę o odpowiedź na przykładzie raka rdzeniastego tarczycy.
Dziękuję bardzo za to pytanie. RDTL jest początkiem do wprowadzenia, czyli dla pierwszych pacjentów. Na dzień dzisiejszy mamy tych pacjentów już bardzo dużo w raku tarczycy rdzeniastym, ale nadal trwają negocjacje z Komisją Ekonomiczną, nadal rozmawiamy i nadal nie doszliśmy do porozumienia. Staramy się wynegocjować cenę i przejść na program lekowy. Na razie nam się to nie udało. Docelowo będzie około 40 pacjentów, tak szacujemy i zobaczymy.
Czy zamiana RDTL na program lekowy w przypadku wandetanibu mogłaby przynieść oszczędności w budżecie Ministerstwa Zdrowia? Z informacji uzyskanych od organizacji pacjenckich wiemy, że obecnie leczonych w RDTL jest 16 pacjentów, zaś w skali roku odnotowuje się 20 przypadków.
Szacujemy, że będzie 40 przypadków w ciągu roku co najmniej, bo już tak mamy zgłoszonych. W związku z tym najlepszym rozwiązaniem jest program lekowy, ponieważ jest jasno dookreślony, jasno opisany i ceny, które stosujemy, są zgodne z cenami wynegocjowanymi. Ale na dzień dzisiejszy program lekowy byłby znacząco droższy niż to, co wydajemy w ratunkowym dostępie do technologii lekowych. W związku z tym na razie nie widać byłoby oszczędności, ale chcemy przejść oczywiście na program lekowy.